Punktem wyjścia do jej działań kuratorskich, artystycznych i projektowych jest człowiek i jego zachowanie w przestrzeni. Jej prace, działania i projekty angażują użytkownika na każdym etapie, niezależnie od tego, czy jest to wystawa, której jest kuratorem, przestrzeń, którą aranżuje, czy też nowo powstały produkt. Umiejętnie łączy sztukę, architekturę i design, pokazując, jak bardzo te dziedziny się przenikają i jak ważnym punktem wspólnych tych działań jest człowiek i jego reakcja na przestrzeń. Posłuchajmy wywiadu z projektantką Izabelą Bołoz.
Podczas swojego wystąpienia opowie Pani o nowych markach, inicjatywach, które w sposób świadomy ograniczają zużycie, dbają o etyczną oraz zrównoważoną produkcję i wydłużają cykl życia produktu. Czy taka strategia się opłaca?
Tak, myślę, że jeżeli model biznesowy firmy jest dobrze przemyślany, to zdecydowanie nie, nie jest to działalność charytatywna, tylko biznesowa i te firmy rzeczywiście opłaca im się takie gospodarowanie właśnie zasobami, organizacją.
Mhm.
Jeden z przykładów, który podają, to jest taka amerykańska marka modowa Eileen Fisher. Skupuje ubrania, które już zostały zużyte, ich własnej marki, i te ubrania czyszczą, segregują i sprzedają ponownie po niższej cenie. I teraz planują jeszcze następne kroki, więc takich resztek odzieży, które już nie nadają się do ponownego sprzedania, będą tworzyć akcesoria do domów, poduszki, koce i tak dalej. Więc tutaj myślę, że jak najbardziej to może być też takie biznesowo opłacalne.
A ma Pani pomysł, jak ograniczyć nadmierną konsumpcję? Czy właśnie taki trend więcej i więcej da się odwrócić?
Myślę, że tak, bo tak naprawdę on nie jest chyba taki do końca pozytywny dla nas samych. Jak mamy więcej rzeczy, więcej rzeczy kupujemy, też generuje to dużo problemów. Musimy o to wszystko dbać. Mamy całe domy zagracone różnymi przedmiotami. Tak naprawdę dla nikogo nie jest to, to pozytywne. My sami myślę, że odzyskujemy jakąś taką równowagę i jasność umysłu w momencie, kiedy ta ilość potrzebnych przedmiotów jest ograniczona. Tak samo dzieci, jak mają zbyt wiele zabawek, to się po prostu nimi nie bawią, nie odnajdują się w tym.
Czy Polska jest przygotowana na to, żeby dawać drugie życie produktom?
Tak, bo akurat w mojej prezentacji chciałam opowiedzieć o, o wystawie, którą robiłam dla festiwalu Gdynia Design Days. Jest taki przykład kubków wielorazowego użytku firmy, taka inicjatywa Take Cup, czyli weź kubek. I to są kubki, które za jakąś tam małą kaucją restauratorzy mogą wypożyczać swoim klientom, więc to nie będą takie papierowe kubeczki, które się wyrzuca, tylko kubeczek, w którym można sobie wziąć kawę na wynos i przynieść go z powrotem do punktu.
Więc to jest na przykład jakaś jedna inicjatywa.
W jaki sposób pandemia wpłynęła na zachowania konsumenckie?
Myślę, że troszkę przyhamowała ten trend tak jakby naszego myślenia o klimacie i o tym, co można zrobić dla niego dobrego, no bo jednak tak paradoksalnie zaczęliśmy chyba używać jeszcze więcej jednorazowych, nie wiem, rękawiczek, maseczek i tak dalej. W momencie, kiedy musimy się skupić tak mocniej na codziennych problemach, typu nie wiem, ludzie tracą pracę i tak dalej, to pewnie jakieś takie przyziemne sprawy wychodzą na pierwszy plan. Ale z drugiej strony myślę, że to, co jest ciekawe przy tej pandemii, jest to, jak bardzo potrafimy w krótkim czasie zmienić nasze zachowania, więc to jest gdzieś tam obiecujące, że praktycznie całe państwa i kontynenty z dnia na dzień mogą zupełnie przestawić swój sposób działania. To też generuje jakąś nadzieję, że jeżeli chodzi właśnie o tą nadkonsumpcję, też będziemy mogli powziąć takie działania.
A jak w ogóle Pani widzi taką przyszłość postpandemiczną? Będzie lepiej czy <laughs> będzie gorzej?
Znaczy myślę, że chyba nie mamy zbyt wielu dróg wyjścia. Jeżeli chcemy, żeby gdzieś tam te zasoby ziemi były wykorzystywane w rozsądny sposób, który jeszcze starczą dla następnych pokoleń, to wydaje mi się, że jest to naszą jedyną drogą, żeby właśnie przekształcać przemysł, nasz sposób produkcji i konsumpcji, żeby to właśnie było zrównoważone. W przeciwnym razie po prostu będzie to generować tyle problemów, że, że to nie jest model, który na dłuższą metę możemy udźwignąć.
Kilka rad, jak ocalić świat.
Przede wszystkim mocno się ograniczać, myśleć o tym, co jest nam naprawdę potrzebne, wybierać produkty, które są mądrze zaprojektowane, które starczą nam na długo. No właśnie, redukować nasze zapotrzebowanie, które często jest gdzieś tam sztucznie wygenerowane na obiekty, podróże, skupić się na tym, co naprawdę nam daje satysfakcję, bo często to są dużo mniejsze rzeczy. Myślę, że też przez pandemię doceniliśmy, że podróż lokalnie też, podróże lokalne mogą być bardzo fajne, że tak jakby te, te rzeczy, które są bliżej nas, mm, też są wystarczające i może nawet dają nam więcej szczęścia niż leżące gdzieś daleko.
Moją rozmówczynią była projektantka Izabela Bołoz, która wystąpi w panelu pierwszym, inicjującym konferencję ECO MAKE dwa tysiące dwadzieścia. Zapraszam do oglądania i słuchania. Marta Pokorska-Jurek.